W warsztacie będzie smażenie. E, także taki wynalazek mam tutaj. Prowizorki są najtrwalsze. Jeżeli chcecie wiedzieć, co z tego wyjdzie, to oglądajcie. Zapraszam. Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. <clears throat> Dziś mamy tutaj żelazko i będę smażył sobie, ale na pewno nie jajecznicę. Aczkolwiek to jest taka bardzo porządna, emaliowana w środku patelnia do smażenia, załóżmy, jednego jajka sadzonego. Jak ktoś jest single, to tam, chociaż ja uważam, że do jednego jajka to nie ma co tam podchodzić, do pięciu to nie ma co podejść, no ale nieważne. W każdym bądź razie prowizorki są najtrwalsze i mam, mam gdzieś nawet w kartonie do robienia takich woskowych wypełniaczy, jak potrzeba przymierzać, ale to jest przekombinowane i to jest ból w <clears throat> czterech literach i wiecie, jak jakiś sprzęt jest przekombinowany, to więcej jest czyszczenia i w koło jest po prostu mes zrobiony, a wyjdzie z tego wielkie nic. Dlatego robię to na patelce. Tu mam właśnie wypełniacz, już właśnie mi się kończy, dlatego że wypełniacze fabryczne to są przeważnie jakieś tam pastele, jakieś tam najróżniejsze, a producenci nie idą tak szybko w e, stronę tego, co klienci chcą i ostatnie pięć lat to jest po prostu beże i szarości, wszelkiej odmiany szarości. Może dlatego, że życie jest takie szare, aczkolwiek z drugiej strony ja żadnych takich fajerwerków to w życiu nie potrzebuję, zwłaszcza takich jak macie za wschodnią granicą. Także <clears throat> fajerwerki to nie jest to, co ja lubię najbardziej w życiu. Eee, wezmę kamerę w rękę, wezmę patelkę i mówię, e, z różnych, e, to co potrzebuję zrobić, to potrzebuję białego i srebrnego wypełniacza i pół wypełniacza bezbarwnego. I Po prostu no, sprawdzone jest i mówię, może komuś to pomoże, jak to zrobić samemu, bo ja jestem pewny, że nawet u was nie ma wszelkiej palety barw wypełniaczy, zwłaszcza chodzi o woskowe wypełniacze, bo inne wszystkie, które można bejcować, to nie jest problem. Ale jeżeli tego, e, tak jak do płyty czy do laminatów, musi być w danym kolorze, jak jest laminat i koniec, inaczej to będzie się rzucać w oczy. Także biorę kamerę, przestawię statyw i pokażę wam, jak to robię. Tak z ciekawości wam pokażę właśnie te szarości, do których muszę dorobić. Także no ładny kolor to jest, no szary. Szary dość, dość jasny, aczkolwiek to nie jest jedyna odmiana szarości, którą klienci preferują. Ten jest najbardziej w tej chwili właśnie chodliwy, ten kolor. Jeszcze jeden jest taki trochę jaśniejszy, szary. Jak się położy obok, to dopiero widać, tak to nie widać różnicy. I tu jest jeszcze taki szary, który prawie wygląda jak biały, ale to jest właśnie szary. Także muszę wypełniacze do tego porobić. Trochę, żeby się tak mocno nie grzało, się nie paliło. Z doświadczenia wiem, że większość, jak robi się w miarę szary, szary wax, jasny szary, to trzeba w większości białego i trochę przezroczystego. Także wrzucamy te serdelki waksowe. Patelnia się powinna zaraz ugrzać. Zaraz to powinno się zacząć topić. Ja muszę to obskubać z tego. Come on, come on. Może za bardzo przykręciłem. Mam nadzieję, że to w miarę prosto będzie.
No, już widać, że to się rozpuszcza. Topi nam to się cały czas. Dorzucam kolejne kawałki. Nie należy tego robić na za wysokiej temperaturze, żeby po prostu to nie, nie przypaliło się, zwłaszcza jeżeli robimy jasne kolory, bo jak ciemne to jest trochę łatwiej, natomiast bardzo trudno jest robić kolory właśnie te jasne. No musi to zająć trochę czasu i tyle. No widzicie, topi się. Na razie musi to trwać. Widzicie, że proces trwa, że się rozpuszcza, zupa się waży. Jest taka bardzo ważna rzecz, że najpierw trzeba rozpuścić wszystko, co macie e, białe, a dopiero dodawać kolorant, jeżeli robicie załóżmy szary, czy jasnobrązowy, czy jakiś, dlatego że tego kolorantu, który, e, znaczy to nie jest kolorant, tylko to jest wax w innym kolorze, z którego, z którego to będziecie dorabiać. E, tak jak ja mam tu odrobinę i nie mogę go kupić, a to jest taki właśnie szary, ale on jest bardzo intensywny, także tu włożyłem cztery, sześć lasek tego, tak dwa, te dwa kawałki to jest jedna laska, czyli sześć lasek wrzuciłem tego, jedna trzecia podejrzewam, że wystarczy, żeby był kolor, albo nawet mniej, dlatego że nie robię tego pierwszy raz, więc już mniej więcej wiem, co i ile tego włożyć. Także to czasami stolarnia to przeradza się w mini, małą gastronomię, taką bardzo małą gastronomię. Prawie, prawie, że wszystko już się rozpuściło. Także oczywiście pewnie to by było łatwiej na kuchni gazowej, ale nie mam tu kuchni gazowej, mam tylko mikrofalówkę, ale w mikrofalówce tego się nie da zrobić. No i teraz jak już jest rozpuszczone, to teraz taki, taki kawałek wrzucam tego. To jest taki w zasadzie jak niebieski. On zacznie zaraz puszczać kolor.
Nie wiem, czy to widzicie, że teraz zaczynają, o, zaczyna się zabarwiać. O. I mówię, to trzeba bardzo, bardzo, widzicie? To trzeba bardzo delikatnie i mało dosypywać, dlatego że to po prostu może być bardzo szybko za ciemne. I przy robieniu tego jest, jeżeli skończymy na za jasnym, niż, lepiej niż na za ciemnym, dlatego że na za jasnym to zawsze możemy potem rozpuścić to jeszcze raz i dodać. Tak z doświadczenia wiem, że biorę teraz ten, który był dorobiony przedtem, kolor i po prostu przyrównuję do tego, co zrobiłem i widzę, że już niedużo potrzeba, że jeszcze trochę muszę, muszę dodać. Nie wiem, jak to będziecie widzieć w tym świetle. Mam tu dwa. Ten jest to jaśniejszego. Ten, który teraz chcę dorobić, czyli widać już, że praktycznie to się udało. Może to się wydawać teraz trochę, że jest bardziej niebieski, ale to dlatego, że jak to jest mokre, rozpuszczone, to jest zawsze tak. A potem jak to zastyga, to trochę ciemnieje. Także mamy taką zupę i teraz jak to po prostu w zasadzie to wszystko zrobione. Myślę, że widzicie tu w brzegu kadru, że to jeszcze się grzeje, rozpuściło się, teraz jest takie jak woda. Tu obciąłem kawałek tuby silikonowej, zakleiłem taśmą i teraz po prostu będę to wypełniał. Mam nadzieję, że nie porozlewam za dużo, aczkolwiek nie mam bladego pojęcia, bo nie widzę przez ekran. O, jedno, muszę iść po drugo teraz. No, tak to wygląda, tak to wyszło, zostało odrobinę, także zleję to po prostu. No, rozpusz musi być.
Ostygło, tro-, ostygło trochę, przykleiło się, to się wykruszy, jak się wysuszy, to się wykruszy. E, takie dwa, w zasadzie takie dwa krążki to na pewno nam starczą na dwa lata, dlatego że nie tylko z tego koloru robimy, aczkolwiek ostatnio, jak to się mówi, to jest hot color, czyli że jest taki po prostu trendy. E, patelkę umyłem, można jajecznicę smażyć. Lunch minął, także coś można pojeść. Eee, mówię, to teraz zanim wyschnie, wystygnie dobrze, to pewnie do lodówki wstawię, jutro będzie gotowe, ale mówię, wszystko jest proste, jak już się wie. Także te pokazywałem, że te gotowe, które się kupuje, e, waksy, one mają, przeważnie są ciemne, mnóstwo jest brązowych, e, bardzo, bardzo ciężko do-, znaleźć w ogóle jakiegoś producenta, który robi szary. Dlatego tak to wykombinowałem, dlatego że potrzeba jest matką wynalazku. A wszystko jest proste, jak już się wie. Jak się podobało, to standardowo. Dajcie lajka, miłego dnia Wam życzę. Niech moc będzie z Wami.